AC, OC, brzmi to raczej jak nazwa zespołu muzycznego. Chyba jednak szuka pan ubezpieczenia samochodu. Może mógłbym w czymś pomóc? Tak, wie pan, muszę ubezpieczyć dwa auta. Jeden stary rzęch, natomiast drugi to moja miłość. Chyba to ubezpieczenie OC jest obowiązkowe. Tak, ubezpieczenie OC, czyli od odpowiedzialności cywilnej, jest obowiązkowe, w odróżnieniu do AC, czyli autocasco. Zawierają jednak różne rzeczy. Tak, bo tam w tym OC to się chyba tylko płaci i tam nic nie ma więcej. Dzięki temu ubezpieczeniu nie tylko nie musisz się martwić, jeżeli rozbijesz komuś drogie auto. Często towarzystwa ubezpieczeniowe dodają do niego holowanie, czy na przykład ochronę szyb, bądź też opon. Właśnie, tego się trochę boję, bo jednak lubię sobie czasem przygazować. W takim wypadku musisz mieć ubezpieczenie AC, które jest odpowiedzialnością za szkody własne. Co więcej, działa ona również w przypadku stłuczki parkingowej. Obejmuje takie zdarzenia jak kradzież, wandalizm, czy też zniszczenie przez siły natury, jak na przykład wichura. Tylko że ja muszę mieć dwa ubezpieczenia, a portfela nie mam z gumy. Warto zatem przeliczyć składkę i skonfrontować ją ze swoim budżetem. Możesz na przykład tańsze auto ubezpieczyć polisą OC, natomiast to droższe objąć pełnym pakietem ubezpieczeń. Tak, żeby w przypadku wypadku można było pozwolić sobie na naprawę. Zapraszam zatem do kontaktu.